Witajcie, drodzy bracia i siostry w Chrystusie. Z wielką radością witam Was dzisiaj w tej świętej przestrzeni, gdzie gromadzimy się, aby dzielić się wiarą, nadzieją i miłością, które nas łączą w drodze z Panem. Niech pokój Jezusa będzie z Wami wszystkimi. Dziś mamy bardzo szczególny temat, który zaprasza nas do refleksji nad potężną mocą modlitwy i tym, jak może ona przynieść cuda w naszym życiu. Tytuł naszego wideo to Modlitwa, która przynosi cuda. Módl się do święta Karola Acutisa i odbierz jego łaskę. Święta Karol Acutis, młody człowiek, który żył w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące sześć, jest wspaniałym przykładem wiary i oddania. Nauczył nas, że świętość nie jest tylko dla starszych lub dla tych, którzy zajmują szczególną pozycję w Kościele, ale jest to wezwanie dostępne dla wszystkich, niezależnie od wieku czy okoliczności. Karol miał głęboką pobożność do Eucharystii i wykorzystał nowoczesne technologie, aby szerzyć przesłanie Boga. Jest prawdziwym wzorem tego, jak możemy żyć naszą wiarą w dzisiejszym świecie, a jego świadectwo inspiruje nas do szukania bliższej relacji z Panem. W tej dzisiejszej podróży zbadamy znaczenie modlitwy, szczególnie gdy zwracamy się do orędowników takich jak święta Karol. Wiemy, że modlitwa jest potężnym narzędziem komunikacji z Bogiem, a kiedy jednoczymy się w modlitwie, nasze głosy wznoszą się w harmonijnym chórze, dotykając serca Ojca. Często stajemy w obliczu wyzwań, które wydają się nie do pokonania, i w takich chwilach powinniśmy pamiętać, że poprzez modlitwę możemy uwolnić błogosławieństwa i cuda Boga w naszym życiu. W trakcie wideo zapraszam Was do refleksji nad własnymi doświadczeniami z modlitwą. Czy kiedykolwiek doświadczyliście cudu w swoim życiu? Chwile, w których przez wiarę i modlitwę wszystko zaczęło się zmieniać? Podzielcie się swoimi historiami w komentarzach, ponieważ mogą one zachęcić innych do wytrwałości w ich własnej drodze wiary. Historia każdego z Was jest świadectwem dobroci Boga i może być światłem dla tych, którzy szukają nadziei. Ponadto, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień, abyście mogli śledzić nasze treści, które mają na celu wzmocnienie wiary i dzielenie się Bożym Słowem. Jesteśmy tutaj, aby rosnąć razem, a wasza obecność jest kluczowa dla kontynuacji tej misji. Podczas wideo również odmówimy szczególną modlitwę do święta Karola Acutisa, prosząc o jego wstawiennictwo w naszym życiu oraz o łaskę, której potrzebujemy, aby stawić czoła codziennym wyzwaniom. Otwórzmy nasze serca i przygotujmy się na przyjęcie tej łaski. Modlitwa jest świętym momentem, który zaprasza nas do wejścia w komunii z boskością, a razem będziemy mogli wołać do Boga o to, czego nam brakuje, oraz o tych, których kochamy. Pamiętajcie, bracia i siostry, że nie jesteśmy sami na tej drodze. Bóg postawił nas nawzajem jako wsparcie i zachętę. Kiedy modlimy się razem, wzmacniamy naszą wspólnotę wiary i stajemy się narzędziami pokoju i nadziei w świecie. Chciałbym, abyście pomyśleli o kimś, kto potrzebuje modlitwy w tym momencie.
Może to być przyjaciel, członek rodziny lub nawet ktoś, kogo znacie, a kto zmaga się z trudnościami. Połączmy nasze intencje i przynieśmy te osoby przed Panem. Przygotujcie więc swoje serca i umysły, ponieważ wkrótce rozpoczniemy naszą modlitwę do święta Karola Acutisa. Niech poczujemy obecność Ducha Świętego wśród nas, a cuda Boga niech się objawią w naszym życiu. Cieszę się, że mogę dzielić się tym szczególnym momentem z wami wszystkimi i wspólnie wznosić nasze głosy ku niebu. Pozostańcie z nami, a razem prośmy o wstawiennictwo święta Karola i odbierzmy łaski, które Bóg ma dla nas przygotowane. Modlitwa, która przynosi cuda, jest z pewnością jednym z najgłębszych i najbardziej inspirujących tematów w chrześcijańskim życiu. W Ewangelii Marka godzina jedenasta dwadzieścia cztery znajdujemy potężne stwierdzenie: dlatego powiadam wam, wszystko, o co w modlitwie prosicie, wierzcie, że już to otrzymaliście, a stanie się wam kropa. Ten fragment uczy nas o centralnym miejscu wiary w naszym życiu modlitewnym. Nie chodzi tylko o proszenie, ale o głębokie i niezachwiane przekonanie, że Bóg już działa w naszym życiu, nawet zanim zobaczymy odpowiedź. Wiara jest mostem, który łączy nasze prośby z mocą boską. To ona przekształca akt modlitwy w prawdziwe narzędzie cudów. Refleksja nad tą prawdą zaprasza nas do zbadania, jak często ograniczamy moc Boga naszymi własnymi wątpliwościami i niepewnościami. Modlitwa nie jest jedynie rytuałem czy listą próśb, to intymna rozmowa z Stwórcą. Kiedy modlimy się z wiarą, uznajemy, że Bóg jest w stanie uczynić znacznie więcej, niż prosimy lub myślimy. Tak jak miłujący ojciec, On zna potrzeby swoich dzieci i zawsze jest gotów odpowiedzieć z miłością i mądrością. Naszym zadaniem jest wierzyć, ufać i czekać, nawet gdy odpowiedź nie przychodzi w czasie, który byśmy chcieli. Wiara jest pewnością, że to, o co prosimy, jest już realizowane w zakamarkach wszechświata. W tym kontekście wstawiennictwo święta Karola Acutisa staje się szczególnie istotne. On, młody człowiek, który intensywnie żył wiarą i oddaniem Bogu, przykładem tego, co oznacza prowadzenie życia w nieustannej modlitwie i aktywnej wierze. Karol wierzył w moc Eucharystii i poświęcił swoje życie, aby szerzyć miłość Chrystusa, zwłaszcza wśród młodych. Kiedy zwracamy się do Niego w modlitwie, prosimy nie tylko o Jego wstawiennictwo, ale także o to, aby inspirował nas do życia wiarą z taką samą intensywnością. Modląc się do święta Karola Acutisa, możemy prosić o łaskę wzmocnienia naszej własnej wiary, abyśmy mogli dostrzegać cuda w naszym życiu i życiu tych, których kochamy. Modlitwa jest aktem odwagi. To wezwanie, aby wyjść z naszej strefy komfortu i wejść w głębszy związek z Bogiem. W liście do Jakuba godzina piąta szesnaście czytamy: wyznawajcie sobie nawzajem grzechy i módlcie się jeden za drugiego, abyście zostali uzdrowieni. Modlitwa sprawiedliwego ma wielką moc. Tutaj wspólnota staje się kluczowym elementem w życiu modlitewnym.
Kiedy modlimy się za siebie nawzajem, tworzymy środowisko, w którym łaska może swobodnie płynąć. Wzajemne wstawiennictwo jest świadectwem braterskiej miłości i solidarności w Chrystusie. Modlitwa nie jest praktyką izolowaną, to wspólne doświadczenie, które łączy nas jako ciało Chrystusa, gdzie każdy przynosi swoje cierpienia, radości i nadzieje. Modlitwa, która przynosi cuda, wzywa nas również do działania i odpowiedział wielokrotnie to, czego potrzebujemy, to nie tylko natychmiastowa odpowiedź, ale przemiana, która zachodzi w naszym sercu, gdy zbliżamy się do Boga w modlitwie. Dlatego, modląc się do święta Karola Acutisa, prośmy Go o wstawiennictwo, aby pomógł nam otworzyć nasze serca i umysły na działanie Boga. Niech Jego życie inspirować nas do wiary w moc modlitwy, do życia wiarą z entuzjazmem oraz do bycia narzędziami cudów w życiu osób wokół nas. Modlitwa, która przynosi cuda, zaczyna się od gotowości do wiary, odwagi do wstawiennictwa i pewności, że Bóg zawsze słyszy i działa na naszą korzyść. Niech każdy z nas doświadczy radości otwierających się drzwi i objawiających się cudów w naszym życiu, poprzez wiarę, modlitwę i wstawiennictwo świętych, takich jak Karol Acutis. Modlitwa, która przynosi cuda, to temat głęboko zakorzeniony w życiu chrześcijańskim. Gdy rozważamy fragment z listu Jakuba godzina piąta szesnaście, znajdujemy potężne przypomnienie o skuteczności modlitwy oraz o znaczeniu wspólnoty w naszej drodze wiary. Wyznawajcie sobie nawzajem grzechy i módlcie się jeden za drugiego, abyście mogli być uzdrowieni. Modlitwa sprawiedliwego ma wielką moc i przynosi rezultaty. To stwierdzenie zaprasza nas do praktyki modlitwy, która nie jest jedynie indywidualna, ale także zbiorowa, podkreślając, jak wzajemne wstawiennictwo między wiernymi może być źródłem cudów i uzdrowień. Modlitwa, jak naucza nas Jakub, nie powinna być aktem izolowanym, lecz działalnością, która angażuje wspólnotę braci i sióstr w Chrystusie. Kiedy zbieramy się do modlitwy, wyznajemy nasze słabości i wspieramy się nawzajem, tworzymy przestrzeń, w której Bóg może działać potężnie. Akt wyznawania grzechów nie jest jedynie kwestią przyznania się do błędów, to niezbędny krok ku duchowemu i emocjonalnemu uzdrowieniu. To zaproszenie do pokuty, pokory oraz otwartości na działanie Ducha Świętego w nas i przez nas, przynosząc odnowę i przemianę. Modlitwa sprawiedliwego, jak wspomniano w tym fragmencie, jest potężna i skuteczna. Ale kim są sprawiedliwi? To ci, którzy, dzięki łasce Boga, starają się żyć według Jego woli, którzy dążą do tego, aby być światłem pośród ciemności i poświęcają swoje życie służbie innym. Skuteczność modlitwy nie opiera się na doskonałości modlącego się, lecz na gotowości i szczerości serca, które woła do Boga. Kiedy tacy sprawiedliwi zbierają się do modlitwy, ich głosy stają się potężnym wołaniem przed Panem, a w tym kontekście mogą wydarzyć się cuda. Patrząc na życie święta Karola Acutisa, widzimy młodego człowieka, który żył swoją wiarą intensywnie, poświęcając się Eucharystii i ewangelizacji poprzez technologię.
Jest on przykładem, jak modlitwa i działanie mogą się splatać. Jego kult inspiruje nas do gorliwego szukania łaski Bożej. Kiedy prosimy o wstawiennictwo święta Karola, nie szukamy jedynie osobistego cudu, łączymy się w wspólnym pragnieniu wzrastania w świętości i wierze. Jego życie uczy nas, że prawdziwa modlitwa jest zakorzeniona w obecności Boga i że powinniśmy dążyć do życia we wspólnocie z innymi. Modlitwa, która przynosi cuda, nie ogranicza się tylko do próśb o materialne błogosławieństwa lub uzdrowienia fizyczne. Dąży także do uzdrowienia emocjonalnego, przywrócenia relacji i umocnienia wiary. Kiedy modlimy się za siebie nawzajem, przyczyniamy się do stworzenia środowiska, w którym łaska Boża może się objawiać w niespodziewany sposób. Często cuda, na które czekamy, nie przychodzą w takiej formie, jaką sobie wyobrażamy. Mogą to być zmiany wewnętrzne, nowe perspektywy lub pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie. W momentach bólu i trudności niezwykle ważne jest, aby pamiętać, że nie jesteśmy sami. Jakub zachęca nas do dzielenia się naszymi zmaganiami i modlenia się za siebie nawzajem. Ta praktyka nie tylko wzmacnia nas, ale także tworzy sieć wsparcia duchowego, która może prowadzić do cudów. W wspólnocie wiary odnajdujemy pocieszenie i nadzieję. Kiedy jeden członek cierpi, wszyscy cierpią, a gdy jeden członek zostaje uzdrowiony, wszyscy celebrują. Ta dynamika jest istotna dla życia chrześcijańskiego, ponieważ przypomina nam, że wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni w ciele Chrystusa. Gdy jednoczymy się w modlitwie i wzywamy wstawiennictwa świętych, takich jak Karol Acutis, jesteśmy wezwani do życia w taki sposób, aby nasze własne życie stało się modlitwą. Niech nasze działania odzwierciedlają światło Chrystusa, niech będziemy narzędziami Jego pokoju i miłości. Robiąc to, nie tylko doświadczamy cudów w naszym życiu, ale także stajemy się sprawcami cudów w życiu innych. Niech nasza modlitwa zawsze towarzyszy wierze, wspólnocie i otwartemu sercu na działanie Boga w naszym życiu oraz w życiu naszych braci i sióstr. Modlitwa jest jednym z filarów życia chrześcijańskiego, bezpośrednim kanałem komunikacji z Bogiem, który pozwala nam wyrażać nasze pragnienia, wdzięczności i, przede wszystkim, naszą wiarę. Gdy rozważamy temat a modlitwa, która przynosi cuda, jesteśmy zaproszeni do zanurzenia się w obietnicach Bożych, które zapewniają nas, że kiedy modlimy się z wiarą, możemy oczekiwać rezultatów, które wykraczają poza nasze zrozumienie. Szczególnie, gdy zwracamy się o wstawiennictwo do świętych, takich jak święta Karol Acutis, znajdujemy źródło inspiracji i odwagi na naszej duchowej drodze. W fragmencie z Ewangelii Mateusza siedem, siedem Jezus daje nam jasną i zachęcającą obietnicę. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam kropa. Ten werset nie tylko zapewnia nas, że Bóg jest gotów nas wysłuchać, ale także wzywa nas do aktywnej postawy w naszej drodze do Niego. Modlitwa nie powinna być aktem pasywnym, wręcz przeciwnie, jest zaproszeniem do działania. Kiedy prosimy, szukamy i kołaczemy, wyrażamy naszą głęboką tęsknotę za połączeniem z Panem.
Modlitwa, która przynosi cuda, jest tą, która jest zanoszona z szczerym sercem i niezłomną wiarą. Jak święta Karol Acutis, który żył krótko, ale intensywnie w wierze i pobożności, również my jesteśmy wezwani do życia w świadomości, że każda prośba, którą kierujemy do Boga, jest okazją do doświadczania Jego łaski. Karol, z jego pasją do Eucharystii i miłością do innych, jest przykładem, jak modlitwa może przekształcać nie tylko nasze życie, ale także życie osób wokół nas. Wierzył, że obecność Boga w naszym życiu jest ciągłym cudem. Fragment z Ewangelii Marka godzina jedenasta dwadzieścia cztery podkreśla znaczenie wiary w naszych modlitwach. Dlatego mówię wam, wszystko, o co w modlitwie poprosicie, wierzcie, że już to otrzymaliście, a stanie się wam kropa. Tutaj Jezus często to, o co prosimy, nie spełnia się w sposób, w jaki sobie wyobrażamy, ale to nie oznacza, że Bóg nie odpowiada na nasze modlitwy. Może przygotowuje nas na coś jeszcze większego, czego jeszcze nie dostrzegamy. Modlitwa staje się zatem sposobem na dostosowanie się do woli Bożej, pozwalając, by Jego łaska wkraczała w nasze życie w niespodziewany sposób. Jak mówi Jakub godzina piąta szesnaście, modlitwa sprawiedliwego ma ogromną moc i przynosi skutki. Ten werset przypomina nam, jak ważna jest wzajemna intercesja i wspólnota wiary. Gdy modlimy się za innych, nie tylko wspieramy naszych braci i siostry, ale także otwieramy przestrzeń, by Bóg działał cuda w naszym życiu zbiorowo. Modlitwa wspólnotowa jest świadectwem braterskiej miłości, która nas łączy, oraz siły, jaką znajdujemy w jedności wokół Chrystusa. Święty Carlo Acutis, swoją pobożnością i prostotą, zaprasza nas do autentycznego przeżywania naszej wiary, szukania Boga we wszystkim. Pokazuje nam, że technologia, internet i nasze talenty mogą być używane do chwały Bożej i pomoc w ewangelizacji. Możemy czerpać inspirację z Carli, który wykorzystał swoje umiejętności do stworzenia strony internetowej dokumentującej cuda eucharystyczne. Uczy nas, że poszukiwanie obecności Boga nie ma granic. Możemy i powinniśmy Go szukać w każdym aspekcie naszego życia. W tym momencie, rozważając modlitwę, która przynosi cuda, jesteśmy wezwani do otwarcia naszych serc i umysłów, do proszenia z pewnością i uwierzenia, że tak jak dziecko prosi Ojca, możemy prosić Boga z przekonaniem, że zawsze uważnie słucha naszych błagań. Modlitwa do świętego Carlo Acutisa jest aktem wiary, który łączy nas z młodym świętym, który potrafił wykorzystać swoje życie do chwały Boga i który teraz, w wieczności, wstawia się za nami. W dalszej części tej refleksji zapraszam Cię do wspólnej modlitwy, w której szukamy łaski i wstawiennictwa świętego Carlo Acutisa, prosząc, aby nasze serca napełniły się wiarą i aby nasze prośby zostały wysłuchane przez naszego Ojca w niebie.
O Boże, Stwórco nieba i ziemi, w tym momencie oddania i błagania staję przed Tobą z otwartym sercem i duszą spragnioną Twojego światła. Uznaję Twoją wielkość, Twoją nieskończoną dobroć i błagam o Twoje miłosierdzie, które odnawia się z każdą chwilą. Tak jak święty Carlo Acutis żył w Twojej obecności, świadcząc o miłości Chrystusa swoim życiem, proszę, abyś zainspirował nas do podążania Jego śladami, zawsze dążąc do świętości i prawdy w naszym codziennym życiu. Święty Carlo, młody święty, który nawet w swoim młodym wieku potrafiłeś pokazać światu piękno Eucharystii i znaczenie wiary, wstawiaj się za nami w tym momencie. Abyśmy, jak On, mieli gorące serce dla Pana, szukając bliskości z Bogiem w każdym akcie naszego życia. Abyśmy mogli czuć Twoją obecność przy naszym boku, prowadząc nasze myśli i czyny, byśmy, jak Carlo, byli światłem w świecie. O Boże, w Twojej nieskończonej dobroci, prosimy, abyś dał nam łaskę życia w wierze i nadziei. Abyśmy zawsze pamiętali, że cuda wydarzyć się mogą w życiu tych, którzy ufają Tobie. Pomóż nam postrzegać trudności jako okazję do doświadczenia Twojej mocy i działania w naszym życiu. Niech nasze zmagania nas nie zniechęcają, lecz wręcz przeciwnie, niech sprawiają, że będziemy szukać Ciebie z większym zapałem. Święty Carlo, który wykorzystałeś technologię i nowoczesne środki do szerzenia Ewangelii, wstawiaj się za nami, którzy żyjemy w czasach wielkiej transformacji. Abyśmy mogli używać darów, które nam dano, by szerzyć przesłanie miłości i nadziei płynące od Pana. Niech nasze działania i słowa będą odzwierciedleniem Twojego światła, prowadząc innych do poznania miłości Chrystusa. O Boże, prosimy, aby błogosławieństwa świętego Carlo Acutisa spoczęły na wszystkich, którzy czują się zagubieni lub zniechęceni. Aby mogli znaleźć w Tobie siłę potrzebną do dalszej drogi. Niech każde zmartwione serce zostanie napełnione pokojem, który tylko Ty możesz dać. Niech świadectwo Carlo przypomina nam, że młodość może być czasem wielkiej świętości i zaangażowania w wiarę. Aby każdy z nas, kierując się do Ciebie, mógł poczuć dotyk Twojej miłości. Aby trudności, które napotykamy, nie były powodem do rozpaczy, lecz raczej do szukania Twojej obecności. Pomóż nam pamiętać, że nawet w najtrudniejszych sytuacjach Twoja ręka nas podtrzymuje, a Twoje światło nas prowadzi. Abyśmy mogli podążać za przykładem świętego Carlo, który znalazł radość i pełnię w jedności z Tobą. W tym momencie oddajemy Ci nasze intencje i prośby. Każdy z nas ma w sercu pragnienie, potrzebę, błaganie. Niech poprzez wstawiennictwo świętego Carlo zobaczymy spełnienie tych łask. Niech każdy, kto wzywa Ciebie, poczuje pewność, że jesteś Bogiem, który słyszy i odpowiada. Niech cuda objawią się w nadzwyczajny sposób w naszym życiu, przynosząc uzdrowienie, pokój i przemianę. O Boże, niech pobożność do świętego Carlo Acutisa zainspiruje nas do życia z zapałem i determinacją.
Niech jego przykład przypomni nam o znaczeniu stałej modlitwy i obecności Boga w każdej dziedzinie naszego życia. Abyśmy w każdej chwili dążyli do świętości, nawet w małych rzeczach, a to przekształcało się w żywe świadectwo dla tych, którzy nas otaczają. Niech Eucharystia, centrum życia chrześcijańskiego, zawsze będzie naszą źródłem siły i odnowy. Abyśmy, jak Carlo, potrafili dostrzegać w każdej celebracji rzeczywistą obecność Chrystusa, naszego Zbawiciela. Niech ta komunia nas przekształca i czyni nas bardziej podobnymi do Ciebie, o Panie, prowadząc nas do miłości i służby bliźnim z hojnym i współczującym sercem. W każdym geście, w każdym słowie, niech manifestuje się miłość, którą otrzymaliśmy od Ciebie, a przez nasze życie inni niech będą dotykani i przemieniani. Niech nasza wiara będzie potężnym świadectwem, że z Bogiem wszystko jest możliwe. I niech tak żyjemy każdego dnia z pewnością, że w Chrystusie jesteśmy więcej niż zwycięzcami. O Boże, w tym momencie refleksji i oddania, proszę, abyś pomógł nam być narzędziami Twojego pokoju i miłości. Abyśmy żyli w harmonii z tymi, którzy nas otaczają, czy to w rodzinie, w pracy, czy w społeczności. Aby każdy z nas był latarnią nadziei, promieniując światłem Chrystusa w świecie, który często wydaje się pogrążony w ciemności. Tak jak święty Carlo Acutis, abyśmy mogli wykorzystać nasze talenty i umiejętności, by chwalić Twoje imię i szerzyć Ewangelię, zawsze z hojnym i gotowym do służby sercem. Pomóż nam, Panie, pielęgnować życie modlitwy w sposób ciągły, aby nigdy nie zabrakło nam chęci zwracania się do Ciebie w poszukiwaniu siły i wskazówek. Abyśmy w Tobie znajdowali pocieszenie w chwilach smutku i od niech ta praktyka przybliży nas do Ciebie i uczyni nas bardziej wrażliwymi na Twój głos, który nas prowadzi i oświeca. O Boże, niech każdy z nas będzie odbiciem miłości Chrystusa w życiu innych. W naszych codziennych interakcjach niech przynosimy radość i nadzieję tym, którzy czują się zniechęceni lub zagubieni. Poprzez małe gesty dobroci i współczucia, niech dotykamy serc i pokazujemy, że możliwe jest odnalezienie radości w wierze. Niech nasze życie będzie naznaczone czynami miłości, które przypominają nam, że jesteśmy wezwani do służby i troski o siebie nawzajem, jako prawdziwi bracia i siostry w Chrystusie. Święty Karolu, młody święty i wzór wiary, wstawiaj się za wszystkimi młodymi w naszym czasie. Niech znajdą w Tobie przykład, jak intensywnie żyć wiarą, nawet w obliczu wyzwań. Niech dostrzegą, że świętość nie jest wezwaniem zarezerwowanym tylko dla niektórych, ale powołaniem dostępnym dla wszystkich, niezależnie od wieku czy okoliczności. Niech młodzi inspirują się Twoim życiem i poprzez swoje pasje i marzenia chwalą Boga i służą bliźnim. Panie, prosimy Cię, abyś pomógł nam stawić czoła wyzwaniom i przeciwnościom z odwagą i determinacją.
W trudnych chwilach niech dostrzegamy Twoją rękę, która nas prowadzi i podtrzymuje. Zamiast wpadać w rozpacz, niech przypomnimy sobie, że w Tobie znajdujemy siłę do pokonania wszelkich przeszkód. Niech próby uczynią nas silniejszymi i bliższymi Tobie, kształtując nasz charakter i przygotowując do spełnienia Twojej woli. O Boże, niech celebrowanie Eucharystii zawsze będzie momentem odnowy i przemiany w naszym życiu. Gdy zbliżamy się do świętego stołu, niech rozpoznamy Twoją prawdziwą obecność i niechaj karmimy się Twoim ciałem i krwią. Niech ta komunijna więź czyni nas bardziej podobnymi do Ciebie, umożliwiając nam miłość i służbę innym z hojnością. Niech Eucharystia będzie źródłem naszej siły duchowej, wspierając nas w każdej chwili życia. W tej chwili modlitwy oddajemy Ci wszystkie nasze intencje i prośby, każdą z ich pragnieniami i potrzebami. Niech przez wstawiennictwo świętego Karola dostrzegamy Twoje działanie w naszych życiach i doświadczamy spełnienia naszych najgłębszych pragnień. Niech każdy, kto woła do Ciebie, poczuje pewność, że jesteś Bogiem, który słyszy i odpowiada, przynosząc uzdrowienie, pokój i przemianę. O Panie, na zakończenie tej modlitwy, niech nosimy w sercach pewność, że zawsze jesteśmy pod Twoim miłosiernym spojrzeniem. Niech wyjdziemy odnowieni, gotowi stawić czoła światu z wiarą, odwagą i miłością. Niech zawsze przypominamy sobie, że nawet w zmaganiach Twoje światło świeci w nas, prowadząc nas i wzmacniając. Niech wstawiennictwo świętego Karola Acutisa towarzyszy nam w naszej drodze. Niech jego życie inspiruje nas do poszukiwania świętości i autentycznego, pełnego życia w wierze. Niech, podobnie jak on, będziemy świadkami Twojej miłości w świecie, który tak bardzo jej potrzebuje. W imię Jezusa, naszego Zbawiciela, powierzamy Ci nasze prośby i intencje. Amen. Jaką błogosławieństwem było dzielenie się tą refleksją na temat modlitwy, która przynosi cuda. Mamy nadzieję, że w trakcie tego filmu odczułeś obecność Boga i wstawiennictwo świętego Karola Acutisa w swoim życiu. Modlitwa to potężne narzędzie, które łączy nas z Twórcą i pomaga nam doświadczać Jego miłości i łaski w sposób głęboki i transformujący. Poprzez życie Karola uczymy się o wadze dewocji i wiary w trudnych czasach. Pokazał nam, że nawet w obliczu trudności możemy znaleźć pocieszenie i siłę, zwracając się do Boga. Niech Jego życie inspiruje każdego z nas do dążenia do bliższej relacji z Panem i zrozumienia, że cuda zdarzają się, gdy otwieramy nasze serca i oddajemy się Jego woli. Jak się czułeś w trakcie tej refleksji? Co poruszyło Twoje serce? Chcemy poznać Twoją historię, Twoje nadzieje i Twoje zmagania. Podziel się w komentarzach poniżej, jak modlitwa wpłynęła na Twoje życie i jakie cuda pragniesz zobaczyć. Działając w ten sposób, stajemy się jednością w wierze, wspierając się nawzajem i celebrując każdą małą zwycięstwo, które Bóg nam ofiarowuje.
Pamiętaj, że modlitwa to nie tylko akt proszenia, ale także czas uwielbienia i wdzięczności. Kiedy zwracamy się do Boga, powinniśmy zawsze dostrzegać Jego błogosławieństwa i wielkość. Niech, podobnie jak Karol Acutis, każdy dzień przeżywamy z wdzięcznym sercem i duszą pełną miłości. Uczył nas, że przez Eucharystię możemy znaleźć siłę i duchowe pokarm. Niechaj czerpiemy z tego źródła życia, zawsze dążąc do komunii z Panem. Na zakończenie tego rozważania zapraszam Cię, byś zabrał ze sobą nauki, które wyniosłeś. Niech każda modlitwa wypowiedziana w Twoim sercu będzie kanałem cudów, nie tylko w Twoim życiu, ale także w życiu tych, którzy są wokół Ciebie. Świat potrzebuje światła Chrystusa, a Ty możesz być tym światłem. Bądź nosicielem nadziei i miłości, szerząc Ewangelię poprzez swoje codzienne działania. I pamiętaj, nie jesteś sam na tej drodze. Jesteśmy razem, jako bracia i siostry w Chrystusie, wspierając się nawzajem w modlitwie i miłości. Nie wahaj się skontaktować, aby podzielić się swoimi zwycięstwami lub poprosić o wsparcie w trudnych chwilach. Nasza wspólnota jest tutaj, aby iść obok Ciebie. Jeśli podobała Ci się dzisiejsza wiadomość, daj nam lajka. To pomoże nam dotrzeć do większej liczby osób, które potrzebują usłyszeć o miłości Boga i znaczeniu modlitwy. Nie zapomnij zapisać się na nasz kanał, aby kontynuować otrzymywanie treści, które budują i inspirują Twoją wiarę. Jesteśmy zobowiązani do przynoszenia więcej refleksji, świadectw i nauczania, które mogą wzbogacić Twoją duchowość. A na koniec zapraszam Cię do modlitwy, nie tylko za siebie, ale także za tych, którzy przechodzą przez trudności. Niech wstawiennictwo świętego Karola Acutisa przyniesie pocieszenie i cuda wszystkim, którzy wołają o pomoc. Pamiętajmy, że z wiarą wszystko jest możliwe. Niech pokój Chrystusa będzie z Tobą, dziś i zawsze. Amen.